Siema widzowie. W y, odcinku, gdzie pokazałem piosenkę o dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, wyskoczyły mi prawa autorskie. Nie wiem, jak chciałem tylko tą piosenkę pokazać dla tych, co jeszcze nie widzieli, ale no, ale od razu już mi wyskakują prawa autorskie, no dajcie mi spokój, no. Dajcie mi święty spokój z tymi prawami autorskimi. No nie wiem, o co, o co im chodzi. Nie no teraz, nie, to dzisiaj gramy w Destruction Game. Tylko teraz będę, będę wam to pokazywał. Mam nadzieję, że to chociaż wam się spodoba. To akurat powinno być fajne. Na pewno wam się to spodoba. Takie niszczenie fajne. I coś wam zaraz pokażę, co musi wam się spodobać. Podnieś, klikamy. Wchodzimy na to. Tu, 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 tu. To nie jest wcale takie proste. O nie, reset, zresetowało mi się to. Sorry. Ten billboard jest całkiem fajny. Podnieś! Bum. I bum. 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 Ciekawe, ciekawe widzowie, czy wam się spodoba. Bo jeżeli nie, to ja chyba nie ręczę za siebie. Tamto wam się średnio podobało. A i w, te, w, tych, w tej grze powstanie zombie. No to tak słabo grałem na tamtej mapie, bo ja jej nie znam. Pierwszy raz ją miałem chyba. Kibel. Kuźwa, kibel wybuchł. O nie. Labirynt. Spróbuję z niego wyjść. Okej. Kiedy mam kolejną broń? Promień fizyczny. R P G. Okej.
Hmm. No znowu jakiś typ. Pewnie do, do mnie będzie strzelał ten noob. Nic nowego, no daj mi spokój, człowieku. Człowieku, no daj mi spokój. Tak jest właśnie w grach na Roblox. Nie dadzą ci spokoju. Ty, ty, ty. Tak się w to gra. Pamiętajcie, wstępy z jakichś gier nowych mają cztery albo trzy minuty. To już ma cztery minuty, to, to był tylko wstęp, pamiętajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Z tego już na pewno będę nagrywać. Z tamtego też. Dobra, nara!